Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerbę, o której recenzję prosiliście mnie w licznych wiadomościach, ponieważ z tego, co pisaliście, można odnieść wrażenie, że yerba, którą dzisiaj będę recenzował, czyli Rio Negro, jest obecnie jedną z mocniejszych yerb na rynku. Yerba mate Rio Negro jest sprzedawana tylko i wyłącznie w opakowaniach takich plastikowych, foliowych, w próbce czterysta gram lub też w pięćdziesiątkach, które możecie znaleźć między innymi na stronie Yerba Marketu, ponieważ ten Yerba Market jest odpowiedzialny za stworzenie, można powiedzieć, tej yerby. Mówię, że jest on odpowiedzialny za stworzenie tej yerby, ponieważ mam wrażenie, że yerba mate Rio Negro była już przeze mnie pita w nieco innej formie. Tak jak wspomniałem, jest ona dostępna na Yerba Markecie. Ja swoją paczkę mam ze sklepu na Półwiejskiej w Poznaniu. Zapłaciłem za nią dwadzieścia pięć złotych za czterysta gramów, więc jest to yerba, można powiedzieć, taka dość droższa, co przy moich podejrzeniach powoduje to, że być może jest ta yerba zbyt droga, z tego względu, że można mieć ten sam susz nieco taniej. O swoich podejrzeniach powiem pod koniec filmu. Czego możemy dowiedzieć się ze strony rio negro kropka p l, ponieważ taka strona istnieje? No nie za bardzo dużo możemy się dowiedzieć, ponieważ mamy tam tylko i wyłącznie jakby opis em, taki, że Robert Derlatka, czyli osoba odpowiedzialna za firmę Orężada i odpowiedzialna za stworzenie tej marki, poszukiwał czegoś, co będzie go pobudzało w swoich podróżach. Domyślam się, że, domyślam się, że tutaj chodzi o podróże motocyklowe. Sama nazwa Rio Negro, jak googlowałem, może pochodzić albo od miasta w Kolumbii, w co wątpię, albo od lewego dopływu Amazonki, co już może być jakby mm, rzeczywiście początkiem tej nazwy. Oprócz tego mamy w logo niedźwiedzia Rio Negro, co jest dla mnie takie no dość dziwne, ponieważ niedźwiedź raczej kojarzy mi się z kontynentem europejskim i tutaj z naszymi, można powiedzieć, krajami, jakimiś Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, z tym mi się kojarzy niedźwiedź ewentualnie z Ameryką, ale wtedy z Ameryką Północną. Tutaj raczej z Ameryką Południową taki niedźwiedź mi się nie kojarzy, wydaje mi się to takie dość dziwne połączenie, natomiast pozostałe fragmenty opakowania, jeśli chodzi o identyfikację wizualną, są typowo takie południowoamerykańskie. Dookoła tego niedźwiedzia mamy jakieś obrazki takie, można powiedzieć, No troszeczkę może kolumbijskie, jakieś azteckie bym powiedział. Oprócz tego niedźwiedź ten jest otoczony również lasem deszczowym, zarówno jak, jak i u góry, jak i na dole. E, natomiast z samego boku opakowania możemy się dowiedzieć, że tutaj mamy do czynienia przede wszystkim z yerbą argentyńską. Jest to oczywiście reklamowane jako zamiennik dla kawy. Z, drugi, z drugiego boku opakowania mamy sugerowany opis, jak tą yerbę należy pić. I pierwsze zalania mają być wodą o temperaturze siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu stopni, natomiast kolejne zalania, których może być około pięciu, mogą już się odbywać nieco cieplejszą wodą o temperaturze osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Sugerowana porcja to jest od trzydziestu do pięćdziesięciu gramów. Oprócz tych informacji z tyłu opakowania mamy również oczywiście kraj pochodzenia, o którym wspomniałem, że jest to yerba argentyńska. Mamy również informację, że nadaje się również do terere i będzie świetna do pobudzenia zarówno do pracy, jak i do nauki. I mamy również jedną informację produkcyjną, czyli że yerba ta jest produkowana i suszona w technologii bez użycia dymu, czyli mamy tutaj yerbę sin humo lub też unsmoked, jeśli używalibyśmy nazewnictwa angielskiego. Więc yerba ta będzie wskazana dla osób, które poszukują yerb niedymionych o niskiej zawartości tych poliwęglowodorów aromatycznych, jeśli dobrze pamiętam, więc bez tego P W A. O, to, to jest na pewno dobra nazwa. Więc będzie taka yerba wskazana, ponieważ ona nie zawiera tych substancji, nazwijmy to karcerogennych, rakotwórczych. E, oprócz tego ze strony możemy się również dowiedzieć, że yerba ta jest leżakowana przez dwanaście miesięcy i e, zawiera wysoką zawartość kofeiny. Niestety nie dowiedziałem się, jaka jest to zawartość kofeiny. Pisałem na kontakt podany na tej stronie. Niestety to pytanie pozostało bez odpowiedzi, więc tutaj nie wiemy, jaka jest zawartość tej kofeiny, pomimo tego, że strona reklamuje e, tą yerbę jako mocno pobudzającą. I na stronie internetowej mamy również informację, że yerba ta pochodzi z plantacji w Corrientes w Argentynie. Daje to już do myślenia, ponieważ w Corrientes znajdują się plantacje taragui i właśnie w sklepie, skąd mam tą yerbę, zasugerowano mi, że yerba ta jest bardzo podobna do jednej z yerb właśnie, które mogłem mieć okazję pić, czyli do taragui, do czego odniosę się w ostatniej części filmu. Teraz przejdziemy do oceny zapachu.
No absolutnie nie czuć tutaj żadnych aromatów dymnych, czuć bardziej tą yerbę, bym powiedział, że to jest takie pomieszczenie, pomieszczenie Argentyny i Brazylii. Czuć troszeczkę takich świeżych aromatów trawiastych, bez jakiejś wyraźnej kwaskowatości w tym aromacie, no i czuć tutaj taką lekką słodowość, można powiedzieć, argentyńską, więc yerba ta zachęca na pewno swoim zapachem do wypicia. Zobaczymy teraz w takim razie, jak ona wygląda, ponieważ yerba ta jest nazywana elaboradą, jednak dla mnie powinna być reklamowana jako despalada, no i w sumie na stronie Yerba Marketu możemy znaleźć informację, że patyczków tutaj powinno być trzy procent tylko, natomiast pozostałe dziewięćdziesiąt siedem procent są to tylko i wyłącznie listki. Przejdźmy w takim razie do oceny wyglądu i sprawdźmy, czy tutaj te obietnice się pokrywają z rzeczywistością.
Zobaczmy, jak wygląda susz yerba mate Rio Negro. Jest to yerba argentyńska, więc powinna mieć nieco grubsze cięcie. Jednocześnie już tutaj rzuca się od razu w oczy nasionko, które nasionka prześladują mnie w tym roku, już niejednokrotnie o tym wspominałem. Tak jak widzicie, pierwsze co mamy nasionko, dobrze, pomińmy je. Więc przejdźmy do oceny samego suszu. Tak jak widzicie, mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z despaladą, dość drobno zmieloną jak na typ argentyński. Gdyby pomiędzy tą yerbą znalazł się tutaj jakiś pył, to można by powiedzieć, że mamy do czynienia z yerbą urugwajską, bym powiedział nawet taki typ. Tutaj widzę kawałek kory, ostrokrzewu paragwajskiego, kawałek gałązki, nic to nie przeszkadza oczywiście. Jest to produkt naturalny, natomiast no, taki po prostu się znalazł, jest to taka ciekawostka warta odnotowania. Jeśli chodzi o sam typ suszu, to on mi bardzo przypomina niestety Taragui Despaladę, która również cechowała się tym, że była dość drobno zmielona, nie posiadała ona pyłu, posiadała ona bardzo intensywny zielony kolor, który jak na yerbę argentyńską jest bardzo intensywny. Yerby argentyńskie zazwyczaj są nieco bledsze. Tutaj ten kolor jest taki zbliżony wręcz do yerb, można powiedzieć, brazylijskich. No i mówiąc szczerze, gdybym otrzymał Taragui Despaladę i yerba mate Rio Negro, zastanawiałbym się, czy nie są przypadkiem to te same susze, tylko po prostu przepakowane i sprzedawane w innych opakowaniach. Tutaj mam kolejne dwa nasionka, więc one rzeczywiście występują. Ja przypuszczam, że te nasionka tak mnie prześladują, ponieważ yerba od momentu, kiedy zaczynałem pić, przeszła po prostu procesy produkcyjne, potrzeba jej coraz więcej produkować, w związku z czym obróbka, zbieranie krzewów, ścinanie ich może się odbywać maszynowo, przez co między innymi w, w, samym, w samym produkcie znajdują się nasionka.
Wracając do samego suszu, no patyczków tutaj nie ma. No są gdzieś pojedyncze jakieś kawałki, jak na przykład tutaj, natomiast tych patyczków jest poniżej dziesięciu procent, można spokojnie powiedzieć, na oko, w związku z czym yerbę tą klasyfikowałbym jako despaladę. No i tak jak mówię, ona bardzo przypomina mi Taragui Despaladę ze względu na swój intensywny zielony kolor, drobne zmielenie, brak pyłu. No i to zmielenie jest takie dość drobne jak na yerbę argentyńskie, więc bardzo blisko temu yerbie po prostu urugwajskiej, natomiast nie jest to oczywiście typ urugwajski, ponieważ tak jak widzicie, pyłu tutaj praktycznie nie ma, listki są ciemnozielone, nie widać jakichś przebarwień, żeby były tutaj listki w kolorach żółtych czy też czerwonych. Oczywiście ta zieleń ma różne odcienie, natomiast susz wygląda na prawidłowo przygotowany i prawidłowo przetworzony. Yerba ta na pewno, można powiedzieć, zachęca swoim wyglądem do jej spróbowania. Zobaczymy w takim razie więc, jak smakuje.
Swoją yerbę już zalałem. Używam do tego celu nowego termosu, który mogliście zobaczyć na Facebooku. E, brakuje mi na pewno w nim uszka, które mo- mogłoby zapobiec temu, że ten yerbos się wyślizguje troszeczkę z ręki, natomiast to obicie ze skóry, która jeszcze nie wiem, czy jest ekologiczna, czy też naturalna, mm, powoduje, że można trzymać sobie swobodnie i nie wyleci. E, oczywiście przyjdzie jeszcze czas na recenzję termosu, dzisiaj się skupiam na yerbie. I co o niej można powiedzieć? E, można na pewno o niej powiedzieć, że smak jest syty, jest dość głęboki, wypełnia kubki smakowe w całej ich objętości. Nie czuć tutaj żadnych aromatów dymnych. E, smak jest lekko kwaskowaty, gorzki, słodowy. Jest to mm, bardzo dobra argentyńska yerba. Gdybym miał ocenić tą yerbę w skali od jeden do dziesięciu, to powiedziałbym, że jest ta yerba bardzo blisko dziesiątki. Natomiast jeśli chodzi o pobudzenie, również ta yerba jest dość mocna, jeśli chodzi o pobudzenie, co może być między innymi spowodowane tym, że zawiera bardzo małą ilość patyczków, więc mamy tutaj tak naprawdę właściwie same listki. No i oczywiście też może być to sposób technologii, okres zbiorów i tak dalej. Przy czym yerba ta w mojej ocenie zbyt blisko leży Taragui Despalady. Spytałem oczywiście o to producenta. Nie otrzymałem odpowiedzi wprost, natomiast otrzymałem informację, że yerba ta jest sprowadzana do Polski w opakowaniach zbiorczych Następnie jest tutaj konfekcjonowana i rozpakowywana do tych mniejszych opakowań już w Polsce. Czyli tak naprawdę mm, kontenerami przyjeżdża prawdopodobnie yerba mate taragui w despaladzie, gdzie jest po prostu przesypywana do opakowań, nabijane jest inne logo i jest sprzedawane w o wiele wyższej cenie, ponieważ dwadzieścia pięć złotych za pięćset gram to taragui Despalady na pewno znajdziecie sobie spokojnie w internecie. Natomiast tutaj za dwadzieścia pięć złotych mamy tylko i wyłącznie czterysta gramów, chyba że w momencie, w którym ja na przykład nagrywam ten odcinek, czyli początek nowego roku, jest promocja na Yerba Markecie, no to czterysta gramów tej yerby kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w takiej cenie wtedy się rzeczywiście opłaca. Jeśli chodzi o samą yerbę, no jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Gdybym nie miał wątpliwości, że jest to przesypywana taragui Despalada, to powiedziałbym, że yerba ta może bez problemu wbić się gdzieś tam w top trzy, jeśli chodzi o yerby czyste, ponieważ ma bardzo intensywny, głęboki smak, takie pomieszanie i zrównoważenie tych trzech podstawowych smaków yerby dla mnie, czyli jest ta yerba gorzka, jest słodowa jednocześnie i jest lekko kwaśna, więc spełnia tutaj te wszystkie wymagania, dodatkowo dobrze pobudza. Wolno się wypłukuje. W terere ma również intensywny, głęboki smak, jednak ja ją wolę pitą na ciepło, e, ponieważ dłużej, mam wrażenie, utrzymuje smak, to zioło jest mocniej zaparzane po prostu. Mm, nadaje się nawet całkiem dobrze do różnego rodzaju mieszanek i eksperymentów, ponieważ posiada smak, który może współgrać z jakimiś takimi mocniejszymi dodatkami, takimi jak na przykład imbir, goździki. Natomiast jeśli chcielibyście dodać tutaj jakiś słabszy dodatek smakowy, jak na przykład melisa, to raczej ta melisa gdzieś ucieknie. Raczej nie będzie jej czuć spod tego ostrokrzewu paragwajskiego, więc ogólnie jako yerbę daję jej bardzo wysoką ocenę. Jest to yerba bardzo dobra, natomiast mam zbyt dużo wątpliwości, jeśli chodzi o pochodzenie tego suszu i oczywiście jest to wolny rynek, każdy może sprowadzić towar jaki chce, rozreklamować go jak chce i sprzedawać po takiej cenie jakiej chce. Natomiast ja jako konsument mam właśnie taki lekki niepokój i jeśli oczywiście tutaj producent po nagraniu tej recenzji do mnie się odezwie, no to wtedy zawrę taką notę informującą, poprawiającą w opisie tego filmu. Jeśli jej nie ma, to znaczy, że się nie odezwał. Ja się pytałem, pytałem się wprost, czy jest to taragui przysypywana. Nie otrzymałem takiej informacji, otrzymałem tylko informację, że pochodzi ta yerba z Corrientes, jest sprowadzona w opakowaniach zbiorczych. No a wiadomo, że przecież raczej byłoby tutaj ciężko produkować jakiś brand, który byłby całkowicie od początku, od uprawy po proces przetwarzania i produkcji, produkowany z procedur, które byłyby wymyślone na nowo. Raczej tutaj bardzo prawdopodobne jest, że po prostu yerba ta jest produkowana w identyczny sposób jak już jakaś wcześniej istniejąca yerba, natomiast jest po prostu sprzedawana pod innym brandem. Dla mnie tak to wygląda. Jeśli sami chcecie się o tym przekonać i o podobieństwach tej yerby do Taragui Despalady, kupcie jedną i drugą, sprawdźcie, jak to smakuje, bo dla mnie to smakuje identycznie. Taragui Despalada jest bardzo dobrą yerbą czystą. No i tutaj Rio Negro też w ten sam sposób bym traktował i dla mnie te yerby są po prostu identyczne i mamy do czynienia z czystym marketingiem. To tyle. W kolejnym odcinku będę recenzował prawdopodobnie Kurupi Traditional, o które również prosiliście, yerba mate paragwajską. Natomiast na dzisiaj to tyle. Dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!